Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style jack, put it in pocket till I get back.
No hej, cześć, witajcie w drugim odcinku z Minepacka, lols. I tak, znowu ta jedynka. Długo nie było Minepacka ze względu na to, że... Nie wiem, jakoś tak miałem jakiś czas problem z tym i jakoś tak słabo mi chodziły te wszystkie modyfikacje Recipack i meinpack. Teraz jakoś nie wiem czemu nadal tak dobrze nie chodzi, mimo z tym Optifine'em. No ale tak, w poprzednim odcinku byłem gdzieś tam, wiecie, gdzieś, sorry za to, gdzieś tam się wybierałem, pff, tam daleko gdzieś. No ale w końcu się zgubiłem. Zgubiłem się na tyle, że nie pamiętałem koordynatów i, i nie miałem zapisanych waypointsów. I musiałem się szukać, musiałem szukać tego miejsca, co zajęło mi troszkę czasu. Przyznam się szczerze, że latałem, czyli Game Mode jeden i sobie latałem. No bo trochę szukania byłoby bez tego Game Moda. No ale dobra, już jestem w serduszkach, bez Game Moda po prostu i jakiś plan na ten odcinek. <laughs> Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Brrr, nic się tak po części nie zmieniło, więc myślę, że zrobię coś, co mi przyjdzie do głowy, czyli... Mm, pójdę sobie trochę pokopać drewna, ale najpierw muszę, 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 muszę gdzieś wszystkie drewna schować. Czyli tak, tu musi być, um, jak to się mówi, e, kurczę, blade, ten taki, tam gdzie się, magazyn, tak, magazyn, tu musi być magazyn. Fire protection. Aha, rzeczywiście, pamiętam, coś tam pamiętam, jak chyba z tym zombiakiem walczyłem, nie? No, ale żeby tu był ten magazyn, to najpierw muszę to jakoś tutaj porządnie wyrównać, ale myślę, że to w trzecim odcinku tutaj wyrównam i wszystko ładnie. I wtedy tak, więc ja sobie na razie gdzieś tutaj wszystkie, wszystkie przedmioty tutaj pochowam. O, przy okazji mam to, co na razie mi jest potrzebne, czyli to. Ktoś mi w poprzednim odcinku zwrócił uwagę, że to nie jest Optifine, czyli mam, dobra, sześćdziesiąt cztery, ale to da się jakoś skasować, tylko zapomniałem jak. Ale dobra, miesza o to. Ym, tego i tak nie będę korzystał. I też by ktoś miał jakiś tam sposób, żeby zrobić tak, żeby tu się już tak nie zamulało, ale dobra. Nie, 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 dziękuję. Tamtego nie chcę. Okej, fajnie tak grać na modyfikacja. I, a nie, to było w Resipacku. To już nie, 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 nic, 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 nic. Aha, tu jest ten, ta kuleczka, manabin. Czy coś tam, I don't know. Dobra, mam.
A, to jest... Yy... Okej. Dobra, ale już bynajmniej się tak nie zacina jak ostatnio. Patrzcie, jestem nowym ludkiem. Aha, ja mam jeszcze ten, nie? Animated Player. Lol. No i trochę z niego korzystałem, jak robiłem tam jakiś tam odcinek. Dobra. Czyli na pewno będzie nam potrzebne to, to, to. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O, cztery tylko mi zostały. O, słabiutko, słabiutko. No ale dobra. Tu. Nie, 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 co ja robię, co ja robię. Ty idziesz tutaj. Ty idziesz tutaj. Ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Ty idziesz tutaj. Kurczę, naprawdę, to tak trochę mnie wkurza. I dawać siekierki, okej. Okay. Czy są tutaj te skróty klawiszowe? Tak, są. Okej. Wiecie, lepiej to się tam wszystko tak ładnie generuje. A no tak, Rudi zapomniał, że tu ma te wszystkie drewka. No, widzicie, jaki jestem, jaki ja jestem zamulony. I gdzie tu mogę mieć um, sadzonki? O, tu są. Okej, okay, dziękuję ci, gro. Schodzimy po moich pięknych schodach. Ogółem trzeba by było tutaj więcej tych drewnienek. Znaczy tego, kurczę, tego drewna tutaj, ten lasek, żeby był taki bardziej tutaj wokół, a nie, że oho, ho, sobie tam tylko po jednej stronie. I jeżeli nie, nie wiem. Mm, trzeba by było tutaj jakiś taki mm, ogród zrobić. Tak, ogród! Trzeba zrobić ogród, ponieważ ogrody są fajne. A zwłaszcza w tej grze, bo tu po to to jest mniej więcej stworzone. Co się dzieje, co się dzieje, gro? Czemu ty mi to robisz? Uuu, mam nadzieję, że tego tak nie będzie widać. Trochę brzydko to wygląda bez tych cieni, ale no dobra. Trzeba mieć więcej F P S-ów, chociaż trochę. Dobra. Tak, to może ja to przyspieszę.
Dobra, no to już. Trochę tutaj zasadziłem między innymi tych drewek. A dobra, jeszcze zostały mi dwa, no to... Yeah. I to drewno było mi mniej więcej potrzebne do, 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 do... O, fajnie już wyrosło. Tutaj do zrobienia kolejnej części schodów. Do zrobienia tutaj. And tutaj. I teraz się tak mniej więcej zastanawiam, czy zrobię to dzisiaj, czy też nie dzisiaj. Na początku i tak bym musiał mieć trochę um, ojeny brick, stone brick, stone bricków chyba, tak? I czego zapewne nie mam za dużo. Mm. Ale teraz tego trochę będę miał. Ojeny, co to się dzieje? Nie, nie, a nie, rzeczywiście dobrze mam. Kurde, bo chciałem bezpośrednio schody zrobić, ale dobra. Lak mi w tym pomógł. Mm, obym miał węgiel. Jest, mam węgiel, dziękuję. Mam węgiel i... Nie, nie w workbenchu, tylko w piecyku. Aha, już mam, dobra. A dobra, co mi tam szkodzi. No i... I co tu mogę iść? I spaść, chociaż nie o szóstej. Dobra, co tam? Czyli tak, tu na pewno będę musiał wyrównać. Tak wyrównać, żeby wiecie, żeby tu był jakiś taki porządny... Mm, magazyn. Kurde, zawsze zapominam tej nazwy. Mm, rzeczywiście trochę tu będzie z tym problem, chociaż jeżeli się zrobi to tak jak w podobnej sytuacji, jakiej był mój pokój, bedroom, wiecie, ta sypialnia, o to mi chodzi, to myślę, że tam też może być coś w ten deseń. Chociaż może to jakoś inaczej wykombinuję, czyli może to zrobię jakoś tak, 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 albo jakoś tak wykute to w skale jak w przypadku tamtym. Ja to sam zrobiłem, czy to już było lol? Nie wiem. Wykute w skale, czyli pff, um, tak jakbym teraz, no nie wiem, tu miałbym się wkopał i tu by był taki jakby taras, coś ten deseń, ale myślę, że nie wiem. Jeszcze na tym po, pokombinuję. Po, pokombinuję, tak. No powiedzmy. I teraz na pewno trzeba iść spać. Już robi się siódma, rzeczywiście, to już jest pora na spanie. Nie, ale lepiej iść. Wolę jak jest jaśniej niż ciemniej. No dobra, śpi Steve'uś, Steve'uś, Steve'uś. Okej. Już wyspany ziomuś. Teraz, teraz co? Teraz może pójdę sobie do kopalni, tylko że...
Jak? Na pewno siekiera jedna będzie. Będzie tu potrzebne. Będzie tu potrzebne. Będzie tu potrzebne. Będzie... O, już mam. Mm, to nie, nie będzie potrzebne. Hmm. Diamentów i tak nie mam, nie? <laughs> Teraz mam. Nie, tak nie mam. Bez jaj. Um, co to jeszcze może być potrzebne? Może być potrzebne trochę tego, tego, tego. Hmm, co to jeszcze może być potrzebne? Jeżeli mam już tu mieczyk bab, muszę, myślę, że przyda się jeszcze trochę kilofów. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No, i już jest dobrze. Raz, dwa, raz, dwa. Czyk. No, rzeczywiście, łopata mi jest tak... Chociaż... Czy łopata mi nie będzie potrzebna? Między innymi do gravelu. Gravel, żwir, to wiecie, o co chodzi. Hmm, gdzie to może być? Powiedzcie, że mam łopatę. Powiedzcie, proszę. Hmm. Nie. Tuk, tuk. I tuk. Mam nadzieję, że nie mam takiej sytuacji, że w tych odcinkach, których usunąłem, miałem gdzieś tam waypoints. Tak, waypoints, gdzie miałem na przykład pokazane, o, tu są diamenty, że jak będę miał, wiecie, fortunkę, to tam sobie przyjdę, ho, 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 i będę miał ich pięćset. Nie, chociaż szczerze w to wątpię. <gasps> O, a co to jest? A, to miałem wam wcześniej pokazać, jak to zrobić. Czy jak to zrobić, ale patrzcie, co to jest. I to nie jest Bóg. No nie, to nie jest Bóg. Chodzi, że nie przez U zamknięte, tylko wiecie, o co chodzi. Ale to w innej sytuacji, bo teraz nie wiem, jak wam tego pokazać. Nie, F jeden, kurde, zawsze mi się myli. Oj, to żeś mnie, to mnie przestraszy, chłopcze. Okej. Um, tu będzie jaskinia. Wiedziałem, że czegoś zapomniałem, wiedziałem. Teraz oczywiście trzeba się cofać. Um, zapomniałem między innymi jedzenia, o którym sobie teraz przypomniałem, spadając. I zapomniałem o pochodniach. Pochodnie. Pochodnie też są potrzebne. Ale oczywiście nie, ja muszę zawsze zapomnieć, bo oczywiście to jest takie, które się da zapomnieć i nie. No jedna pochodnia. Od czegoś trzeba zacząć. Mm, fuck.
I to będzie za mało. Kurczę. Czyli będzie trzeba zrobić teraz sobie trochę patyko. Raz, dwa, trzy. I deseczki. I pat... Ech, ale oczywiście mam za mało węgla, nie? Nie, tu jeszcze mam. Ja przecież zrobiłem pochodnie. No. Mm. Nie. To sobie zrobię, tam sobie wykopię. A jedzenie, jedzenie. Rudi, jedzenie. Ale oczywiście jedzenie jest marne. Ech. No ale dobra. Trudno, raz się żyje. Na razie gram na pokojowym. To kurczę. Zmienić to na razie nie, nie zmienię tego. Nie, że jestem lama albo coś. Nie, ja nie jestem lama. Ja po prostu chcę najpierw zrobić tak, że pójdę sobie tam do jaskini i tam dopiero sobie zmienię to wszystko, żeby było ładnie. A nie, że teraz sobie to ustawię, tak wiecie, ohohoho i będzie klops. Tam nawet mi się nie chce iść. No, to mnie zmyliło, to mnie zmyliło. Tu sam zasadziłem, nawet nie widziałem. O, tam coś jest. Ty, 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 stone. Patrzcie, jak nacisnę zero. E. Aha, zero. Grass block. Super. Mm, stone. Ej, to nie jest jaskinia. Ej, czemu mnie już... A, oszukujecie? Grass. Okej. Czyli tam nie trzeba iść. Chociaż z tego co pamiętam, to ja gdzieś... Nie, to nie był podziemny. To nie mógł być podziemny. To było... O, węgiel. Ratujesz mi życie. I to dosłownie, bo gdyby nie ty, to byłoby ciemno i... I źle. Dobra, pięć. Skąd ja mam pięć nagle? No ale dobra. Turutut. Tu, o, dalej węgiel. Węgiel is good. Ten odcinek będzie podzielony na part A, B. Tak, ponieważ teraz rozpoczynam i za chwilę kończę. So sad face. Chcę zobaczyć, co to jest tak mniej więcej. Kurczę, nie mam żadnych tekstur packów, bo... Ajdź! Zapomniałem sobie ich wgrać. No trudno.
U, przez przypadek znalazłem trzecią rudę żelaza i czwartą. O mój Boże. To jest coś. Mm, oczywiście, piasek. Ale widzicie, ja już mam mu... Uuu. Mhm. W którą ser... Czekajcie, którą stronę podpowiada mi serce? Hmm, serce jest po lewej stronie, no to tu chyba, co? Hej, ale to już by... O, to jest to miejsce, co mówiłem. A, patrzcie, jakie to jest super, mega ekstra czaderskie wejście. No i było, ale się zmyło, bo ja teraz idę tutaj. No super, jedna ruda żelaza. Dziękuję. No już trzeba zrobić. O, akurat osiemnaście, no i będzie dobrze. Starczy mi to na całe życie. Okej, trzeba zrobić schody, bo... Z... pięć minut temu, Rudi, yy, pójdę do jaskini, to wtedy włączę coś tam. Ale nie, jestem już w jaskini jakiś czas, ale nie, nie włączę, nie, bo po co? No dobra, ważne, że już teraz jest. E, e, I hate woda. Po co mi stone brick? No, od razu lepiej. No, leć, leć. Okej, dziękuję. No co, że kupię węgiel? No wiecie, węgiel też jest potrzebny, a nie, że każdy sobie teraz robi węgiel drewny, no i co? I jesteście z tego dumni? Dumni z tego jesteście, że robicie sobie węgiel drewny? Jak teraz może się czuć węgiel? Ten kamienny? Czy zwykły? Wiecie, jak on się czuje? Że wy go olewacie, idziecie, olewacie węgiel, to czy wy się dobrze czujecie? Węgiel jest potrzebny, przecież gdyby nie węgiel, to byłoby ciemno. Zimno, byście nie mieli żelaza, byście nie mieli stone brick, a wy, wy to po prostu marnujecie. Czy ja tu już byłem? Na którym jestem poziomie? Czekajcie, czy gdzieś to jest poziom? Nie, nie ma. I trzydzieści cztery. Super, fajnie, że się już zgubiłem, chociaż mam... Ach. Czekajcie, tu mi węgiel wszystko zawodził. No widzicie, węgiel też ma swoje złe strony. No ale także dobre. Więcej tych dobrych, a mniej tych złych. Aha, ja z góry zszedłem. Nioch, nioch. Teraz gdzie tu pójdziesz, kawalerze? Ruda. Szalona ruda. A nie, to było... O mój Boże. Dawaj, wejdź. Jestem lepszy. No i to są też te, do, te całkiem zarąbiste strony rudy. Ej. I co? I co?
Um, tylko żebym nie trafił na jakiegoś super mega ekstra pająka, jak w odcinku, który usunąłem, ale dobra. Jak na razie jest tu ładnie, ale ja wolę zejść tu na dół, ponieważ jest węgiel, złoto! Węgiel! Już jestem, mój kochany. Dobra. To będzie taki rewelacyjny odcinek. Ja zejdę na dół i będzie super mega ekstra zakończenie, bez którego się... Nie, w którym się nie... Nie, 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 nie. Och. Nie pożegna. A dobra, raz się żyje. A tak, najpierw trzeba oświetlić. Um, no i tu jest pięknie, więc ja się z wami... <laughs> No dobra, trudno. Miałem się nie pożegnać.